Czytanie z drugiej Księgi Królewskiej. Wódz syryjski Naaman, który był trędowaty, zanurzył się siedem razy w Jordanie, według słowa męża Bożego, a ciało jego na powrót stało się jak ciało małego chłopca i został oczyszczony. Wtedy wrócił do męża Bożego z całym orszakiem, wszedł i stanął przed nim, mówiąc: Oto przekonałem się, że na całej ziemi nie ma Boga poza Izraelem. A teraz zechciej przyjąć dar od twego sługi. On zaś odpowiedział: Na życie Pana, przed którego obliczem stoję, nie wezmę. Tamten nalegał na niego, aby przyjął, lecz on odmówił. Wtedy Naaman rzekł: Jeśli już nie chcesz, to niech dadzą twemu słudze tyle ziemi, ile para mułów unieść może, ponieważ odtąd twój sługa nie będzie składał ofiary całopalnej, ani ofiary krwawej innym bogom, jak tylko Panu. Oto Słowo Boże. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najmilszy, pamiętaj na Jezusa Chrystusa, potomka Dawida. On według Ewangelii mojej powstał z martwych. Dla niej znoszę niedolę aż do więzów, jak złoczyńca. Ale Słowo Boże nie uległo spętaniu. Dlatego znoszę wszystko przez wzgląd na wybranych, aby i oni dostąpili zbawienia w Chrystusie Jezusie wraz z wieczną chwałą. Nauka to godna wiary. Jeżeli bowiem z Nim współumarliśmy, z Nim także żyć będziemy. Jeśli trwamy w cierpliwości, z Nim też królować będziemy. Jeśli się będziemy Go zapierali, to i On nas się zaprze. Jeśli my odmawiamy wierności, On wiary dochowuje, bo nie może się zaprzeć samego siebie. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Zdarzyło się, że Jezus, zamierzając do Jeruzalem, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami.
Na to ten, na, na ten widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Padł na twarz u nóg Jego i dziękował Mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czy nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie. Słuchając dzisiejszego Słowa Bożego, począwszy od pierwszego czytania z Księgi, drugiej Księgi Królewskiej, można zrobić wspólny mianownik, w którym znajdzie się zaufanie, wiara i miłość. Aby spotkać Boga na swojej drodze, muszę zaufać. Niekiedy bardzo banalnej, prostej rzeczy. O tym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Kilka dni wcześniej wódz syryjski Naaman nie chciał się zanurzyć w Jordanie, bo doszedł do wniosku, w jego państwie są lepsze rzeki. Czemu w takim Jordanie ja się mam zanurzyć, aby zostać oczyszczony? Ale jego współtowarzysze przekonali go, aby posłuchał proroka, aby się zanurzył w Jordanie. Nic na tym nie traci. I tak zaufał. Zanurzył się siedmiokrotnie i zostaje oczyszczony. To zaufanie doprowadziło go do wiary, bo on wraca później do proroka i mówi: przekonałem się, że na całej ziemi nie ma Boga prócz poza Bogiem Izraelem. Jemu będę składał od dzisiaj ofiary. Jego będę czcił. On będzie moim Bogiem. Aby Pan Bóg zaufał, Bóg zaczął działać w naszym życiu, nie tylko jest potrzebna ta wiara, ale ja muszę Mu ufać. Tak jak ufam dobremu, przy... dobremu przyjacielowi, jak ufam przyjacielowi, że mi pomoże. Zaufanie jest takim bardzo trudnym krokiem dla naszego gdzieś tam życia, ale ono zawsze będzie nas prowadziło do umocnienia wiary, ale i też i miłości. Bo ufam, bo kocham.
O tym mówi dziś psalm. Pan Bóg okazał ludziom swe zbawienie. Nie dość, że zaufanie dał, dał wiarę i dał miłość. Dał to, co jest fundamentalne, bo z miłości się nie wymiga. Miłość jest fundamentem Bożego objawienia. Nauka godna wiary. Jeżeli bowiem w Nim współumarliśmy, z Nim też żyć będziemy. Jeśli trwamy w cierpliwości, z Nim też królować będziemy. Jeśli się będziemy Go zapierali, to i On się nas zaprze. Jeśli my odmówimy wierności, On wiary dochowuje, bo nie może się zaprzeć samego siebie, bo jesteś dla Niego ważny, jesteś dla Niego ważna. Ale żeby ta wiara była silna, aby nasze zaufanie było silne, musi być relacja, relacja w miłości, w prawdzie z Panem Bogiem. Nie tylko bycie tu, to jest ważny element, bo zrobiliśmy przynajmniej jakiś krok, ale też wejść w relację z Chrystusem, aby On zaczął przemieniać nasze życie za moją zgodą. Pan Bóg beze mnie niczego nie zrobi. Ja muszę chcieć. Czemu dzisiaj na świecie tak trudno znaleźć coraz więcej ludzi, którzy wierzą? Bo nie ma relacji. Zobaczcie, zobaczmy, jakie nasze relacje są między bliskimi. Zanikają. Możemy powiedzieć, nie ma czasu. Ale czy tylko o to się rozchodzi? Jeżeli nie mamy, nie potrafimy budować relacji międzyludzkich, to jak zbudujemy relacje z Bogiem? A On potrzebuje zaufania, spotkania, miłości, tak jak w relacjach ludzkich. Musimy szukać, na ile się da, w swojej gdzieś tam codzienności, w swojej rodzinie, bo to najlepiej w tych małych kręgach, w małych dom, tych domowych kościołach, szukać tej relacji, tej umiejętności rozmawiania ze sobą, załatwienia problemów przy rozmowie i zaufania sobie, że ta druga strona też coś potrafi. Bo niekiedy zdarza się tak, że ja już jestem z nastawieniem, idę, że ona nic nie potrafi, nic nie robi, nic nie umie i tak dalej. Ciągle jest na nie. Taki człowiek też relacji nie zbuduje. Jeżeli ja będę mówił z pozycji Pana, władcy, dyrektora, a tak często dzisiaj my mówimy, relacji nie zbudujemy.
Zobacz, Chrystus przychodzi do ciebie z miłością. Umarł na krzyżu z miłości do ciebie, do mnie. To nie jest głos Pana, który z góry mówi: słuchaj, bo ja Bóg mówię. Ale mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię i pocieszę. Gdy Pan Bóg mówiłby z relacji wyższej, ci trędowaci by w ogóle nie stanęli przed Nim, ale wiedzieli, że Chrystus ich wysłucha. Mistrzu, Jezusie, ulituj się nad nami, ufamy Ci. Co robi Chrystus? Nie mówi im bezpośrednio: uzdrowię was, ale mówi: idźcie i pokażcie się kapłanom. Zaufajcie mi. W trasie drogi następuje przemiana. I co się dzieje? Tylko z dziesięciu jeden zauważył, że coś w jego życiu się zmieniło. Został oczyszczony. I jaki jest paradoks? Że ten, który był niewierzący, znienawidzony przez Żydów, Samarytanin, można powiedzieć podkategoria ludzka dla Żydów w tamtym czasie. Ten wraca do Chrystusa, pada mu do nóg i mu dziękuje, bo ufał i się zrodziła wiara, a zarazem miłość do Chrystusa. I tak dzisiaj właśnie też dzieje w naszym świecie, że ci, którzy mają blisko Boga, blisko Chrystusa, bo są ochrzczeni, nikt go nie widzą, ale ci, którzy z daleka gdzieś przychodzą z niewiary, a niekiedy z takiego lekceważenia, zaczynają odnajdywać Bożą miłość w swoim życiu. Temu chwała. Ale co my? Jak my będziemy funkcjonować w tym obrębie Chrystusa? Czy On się znajdzie w naszym życiu? To miłość Boga sprawia, że zostajemy uwolnieni od strachu, lęku, bojaźni przed karą. To miłość Boga sprawia, że nasza ufność jest wartościowa. To miłość Boga sprawia, że warto wierzyć. Bo ja, jeżeli jestem z wami, to któż przeciwko wam? Nikt was nie pokona, bo moja miłość i moje zaufanie do was jest większe. Bo ja wiem, jako Bóg, że dasz radę z moją pomocą, moim błogosławieństwem. Amen.